Jak przygotować i zabezpieczyć paczkę do wysyłki? Pamiętaj, że prawidłowe zapakowanie Twojej przesyłki gwarantuje jej bezpieczeństwo. W trakcie transportu przesyłki układane są jedna na drugiej, od tych cięższych na spodzie do lżejszych na górze. Dlatego użyty do pakowania karton musi być solidny, twardy i w całości wypełniony, tak aby nie mógł się zniszczyć pod wpływem ciężaru innych paczek. Upewnij się, że opakowanie jest odpowiedniego rozmiaru. Karton nie powinien być zbyt duży ani zbyt mały do zawartości, aby spełnił swoją rolę w czasie transportu. Upewnij się, że opakowanie jest odpowiednio wytrzymałe. Karton nie może być zbyt cienki. Zalecamy kartony co najmniej trzywarstwowe. Dodatkowo im bardziej miękka jest zawartość, tym grubszy powinien być sam karton. Upewnij się, że w opakowaniu nie ma pustych przestrzeni, a zawartość nie będzie przesuwać się w kartonie w trakcie transportu. Pamiętaj, że puste przestrzenie należy wypełnić tekturą lub innymi wypełniaczami paczek. Drobne rzeczy nie powinny być po prostu włożone do kartonu, a raczej umieszczone w mniejszych kartonach i dopiero potem w jednym zbiorczym. Upewnij się, że sprzęt A G D, który wysyłasz w paczce kurierskiej, jest zapakowany w oryginalne opakowanie producenta. Jeśli w kartonie zbiorczym wysyłasz sprzęt A G D, to pamiętaj, aby zapakować go najpierw w opakowanie producenta, a następnie do grubego i twardego kartonu zbiorczego. Upewnij się, że karton jest szczelnie zamknięty. Do zamknięcia kartonu używaj tylko i wyłącznie dobrej jakości taśmy pakowej lub taśmy naprawczej, tak zwanej duct tape. Użyj większej ilości taśmy, aby być pewnym, że karton nie otworzy się w trakcie transportu. W razie potrzeby zapakuj paczkę w dodatkowe opakowanie odporne na wilgoć, na przykład folia stretch. Nie wysyłaj w paczce szkła, płynów, wyrobów tytoniowych, wyrobów alkoholowych, narkotyków. Pełną listę przedmiotów wyłączonych z wysyłki, a także więcej informacji o tym, jak zapakować bezpiecznie paczkę, znajdziesz na naszej stronie w w w kropka speedpack kropka com kropka p l.